Już 7:30? O, faktycznie. Ale ta nocka szybko zleciała. Siemanko, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj, słuchajcie, kontynuujemy serię z tej choroby Nikoli. Więc słuchajcie, umówiłem się dzisiaj o 8 z naszym doktorkiem zwariowanym Marianem. I mam nadzieję, słuchajcie, że no, on mi powie, co Nikoli dolega. Może da jakieś antybiotyki, lekarstwa. Nie wiem, obawiam się najgorszego, bo teraz panuje w naszym mieście tutaj wirus, ale no mam nadzieję, że tylko jakieś zwykłe przeziębienie. Także słuchajcie, lecimy obudzić Nikolę i pędzimy do zwariowanego Mariana. Także słuchajcie, powiem szczerze, nie mogę się odnaleźć, ten dom jest tak wielki, ale spoczko. Dobra, słuchajcie, wiem, że ona chyba gdzieś na dole, z tego co kojarzę. Nikola? A, ten zgredek tam czeka. On leci za mną. Ale ty jesteś! Ten twój zgredek mnie przyprowadził tutaj.
O, cześć!
Cześć, a co ty nie śpisz już?
Ja już wstałam, bo dzisiaj ogólnie nie mogłam spać trochę.
Dobra, słuchaj, bardzo masz fajną maseczkę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo no mówię, teraz gdzieś tam w mieście u nas jakiś wirus panuje i lepiej się zabezpieczyć. Ja już też mam maseczkę. A jak tam ci przeszło trochę?
Tak trochę, no.
No, on ci zmierzy gorączkę, wiesz, i zobaczymy, o co tam kaman. Wiesz co, poczekaj chwilkę, ja się na szybciutko może przebiorę. Jak myślisz, jak ten mój strój wygląda? Jak myślicie, widzowie?
Brzydko, okropny.
Okropnie. No to pomóż mi wybrać. Słuchajcie, ja się na szybko teraz przebiorę i no zmienię się trochę, bo tutaj słuchajcie, jak ja wyglądam w ogóle.
Dobra. No, akcesoria.
O, już jest lepiej. Dobra, ta koszulka jedynie, to będę musiał w głównym tym Robloxie zmienić, nie?
Tak, to się zmieni.
Dobra, następnym razem, słuchajcie, troszeczkę się zmieni, ale myślę, że już jest troszeczkę lepiej.
O.
Ej, takie same buty mamy prawie.
No, tylko ty masz te...
Ej, teraz jesteśmy epiccy, co?
Ej, z tyłu są takie same, pokaż. Ale mnie też, nie? No, tylko ty masz trochę inny ten, inny odcień białego.
No, też znaczek Adidasa jest. Dobra, więc słuchajcie, lecimy do doktora, bo zaraz się spóźnimy. Szalony Marian na pewno za nami czeka. Ej, masz jakieś hulajnogi, byśmy szybciej dojechali tam?
Masz pewnie <clears throat> w akcesoriach. Czekaj, weźmy, znaczy w akcesoriach.
Wyjdźmy na zewnątrz, słuchajcie, zobaczymy, czy hulajnogami dojedziemy do zwariowanego Mariana. O, słyszę, że jeszcze kaszel masz, także... A głowa cię nie boli?
No teraz mi gardło.
Może gorączkę masz, a nawet nie wiesz.
Ej, akurat mi tak głowa zabolała, jak to powiedziałeś, ale no serio.
Co ty gadasz? No i widzisz? Dobra, słuchajcie, zobaczymy, czy akcesoria.
Wow. Weź mój toys.
Mam hulajnogę, dobra, jadę hulajnogą.
Ja mam tylko deskę,
Chodź, masz hulajnogę? No dobra, to śmigamy. Poczekaj, bo ja tu nie widzę.
Tam. Tam.
Dobra, i słuchajcie, my śmigamy do doktora. I szkoda, że to nie elektryczna, bo już mi prawa noga boli. Ej, <coughs> ja też już mam jakiś kaszel.
<laughs>
Może się zaraziłem od ciebie tym kaszlem.
No nie przesadzaj.
Nie wiem, ale ci mówię, szalony Marian, szalony Marian też szalony Marian.
Aha, spóźniam.
Dobra, słuchajcie, ja tu zostawię hulajnogę.
Dobra. <laughs> I teraz będę tak trzymał. Co on robi, ej?
Ła, hej!
Co on robi? Dobra.
Dlatego ja mam tak fajnie, o. <gasps> Teraz ja tak nogę będę miała.
<laughs> I tak tam zostało. Dobra, nie, usiądź na ławce.
O, właśnie
Nie, nie pomogło. Także słuchaj, Nikola, leć do Mariana, powiedz, że jesteś od Gramy, bo ja się z nim nie mogę widzieć, wiesz?
No. Ale czemu?
No bo powiem ci, kiedyś na niego powyzywałem.
Mhm.
No bo nic niby dobry lekarz, ale raz poszedłem do niego, on stwierdził, że mam kaszel, jakieś zapalenie, coś tam, no chory jestem, nie? I zamiast, on się pomylił, zamiast mi dać lekarstwo na tą chorobę, to dał mi takie lekarstwo, że cały czas musiałem chodzić do kibelka. Na rozwolnienie mi coś dał.
O Jezu, serio?
No, ja od wtedy go tam się trochę pokłóciliśmy, wiesz. On jest spoko, wiesz, jak ja zadzwonię, on ma w ogóle chorobę pamięci, on czasem nie pamięta. Ale wolę się nie pokazywać, żeby mi zobaczy, to na pewno będzie, wiesz, skapnie się, nie?
O, kurczę.
Także słuchaj, leć, powiedz, że jesteś od Gramy, jak go nie będzie gdzieś tam, to powiedz, zapytaj o pana Mariana szalonego. Oni będą wiedzieć.
Dobra, o pana Mariana.
Na pewno ci pomoże. O pana Mariana. Dobra, to ja lecę tutaj na...
To papa.
Ja czekam tu na kawce. To wpadnij później do baru.
Okej.
Na razie.
Okej.
Wszystkie tutaj. Cały czas tylko praca, praca. Ja nie będę pracował po 12 godzin dziennie. O, ten ma złamaną rękę, pewno gdzieś grał. Jakiś baseball, coś. Ej, która jest godzina? Miała przyjść do mnie ta... O nie! Kolejny przypadek. Ptasia grypa. Ptasia grypa teraz. O nie, wszystko naraz. Koronawirusy, ptasie grypy. A, co to? A, zepsuty ten telewizor mówi. O, ten, pęknięta czaszka 2. Grażyna później przyjdź, posprzątaj mi tutaj biurko. Ja mam tutaj spotkanie. A, zwariowany jestem trochę. Tym Gramy. Gdzie jest Gramy? Ja pamiętam, co on mi zrobił. Gramy.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, ja tu przyszłam.
Halo, tu proszę do tego komputera.
A dzień dobry, ja tu przyszłam do pana Mariana.
Tak. Jaki Marian?
No do pana Mariana takiego.
Zadzwonię do niego, dobrze? Niech pani poczeka chwilę, dobrze? Proszę pani, ja dzwonię. Ty, to mój. A, to ja jestem Marian, słucham panią.
Dzień dobry, no bo ja jestem od Gramy, pewnie pan zna.
Tak, tak, tak. Tak.
I...
Co pani chce pograć? Pani, nie chce pani żartów nie robić, to jest szpital.
Nie, i... <coughs>
No nie, jeszcze mi tu jakieś coś tutaj przyniosła.
Przepraszam, <coughs> ale ja jestem chora od...
Dobrze, że pani ma maseczkę. No. A, odgramy! A, aha, ja zapomniałem.
Tak!
8 jest, niech pani powie, że jest 8.
Tak.
Faktycznie, 8. No dobrze, to wie pani co, tak. Zapytam mojej myszki, a psik, no to na zdrówko. Ja tutaj wbiję tylko w system.
Dziękuję.
No faktycznie, była pani umówiona. Coś pani dolega, gorączka, kater, kaszal i ten, i co?
Wszystko i to wszystko w jednym.
Dziwny przypadek?
Trzęsienia lewej nogi? Dziwne. No dobra, to może nie pani. Nie, w każdym razie. No znowu telefon. Nie odbieram, nie odbieram. Ja sam na cały szpital nie będę tutaj pracował. Wszyscy sobie urlop pobrali, ja muszę siedzieć. Dobra, proszę panią, proszę panią.
Mhm.
No dobrze, dobrze. Pani może chodzić, czyli nie bierzemy wózeczka. No zapraszam do mnie do gabinetu.
Dobrze.
Oj, pani powiem, że gramy, ja z gram to się kupę lat znam. Ale proszę przekazać, niech on kiedyś przyjdzie do mnie na kawę, ja mam z nim sobie do porozmawiania, dobrze?
Tak? Mhm, dobrze.
Tutaj wie pani co sobie, tutaj robimy różne tam plany, w kółko krzyży gramy, jaki w kółko krzyży gramy? Nie gramy, proszę pani, u nas po prostu się nie gra. Tutaj mam biuro, też takie fajne epickie.
Ale po co mnie pan oprowadza?
A tu pani przyszła zwiedzać?
Nie!
A po co pani przyszła? No czy se pani żarty robi?
Proszę pana! Ale ja jestem chora, ja mam kaszel, katar, no jestem zapisana. Niech pan mnie zbada. I się źle czuję.
No dobra, to proszę, zapraszam, zapraszam. Boże, jaka pani dziwna. Pani najpierw chce grać, później chce zwiedzać, tutaj musi... Giorgio, mówiłem, nie farbuj włosów na kolory tęczy. Czego się najadłeś? Tych się najadł, tych cukierków, tych kolorowych. Się oszalał. Dobra, Marian, nie, uciekaj mi stąd.
A.
Susia, dobra. Niech pani teraz tak, położy. Niech pani nie wkłada w głowy tą maszynę. Bo pani, ona zrobi guza. Dobra, proszę pani, pyk! No i wszystko jasne. Ma pani tatuaż na twarzy pęknięcia czaszki. Zgadza się? Niech pani pokaże. Albo ten system. Proszę wyjść, proszę wyjść.
Co?
Nie, nie ma pani tatuaża. To pani ma pękniętą czaszkę też? Chwila, ja już... Nie, ja nie siadam. Proszę panią, proszę panią. Ja już tutaj siadam. Pyk. Siedzi pani?
Mhm.
No nie! Grażyna! Grażyna, przyjdź, no przecież co ty żeś tu pomajstrowała? No przecież ja tutaj wkłada pacjentka głowa, to mi ręka wyskakuje. Ty mi podłączyła tutaj jakąś telewizję inną.
Proszę pana, co pan robi?
Słucham.
Niech pan mnie leczy, a nie.
A co pani tu robi w ogóle na tym stole?
No kazał mi pan wejść.
Aha, faktycznie, dobra. To niech pani już siedzi, jak nam pani siedzi. Pykniemy jeszcze raz. Grażyna, przestań sobie robić żarty. Wyłącz tą telewizję. Boże, ty Grażyna to lubi jakieś, nie wiem, horrory oglądać, coś. Idź skitel się stąd. No, pyk. No, w końcu się okazało, ma pani epidemię. Epidemia to... Proszę
Co ja mam?
panią, to nie są żarty. Skittles, odejdź. Proszę panią, epidemia to jest takie coś, że tak. Najpierw pani ma gorączkę, Później przychodzi pani tu na gorączka głowa. Głowa panią boli. Właśnie, głowa, gorączka to jest to samo. Ty, faktycznie to jest to samo. Odkryłem w ogóle nową chorobę. I wie pani co? Najpierw, nie, przepraszam. Raz, dwa, trzy, wróć. Kaszel. Gorączka. Później pani pachy się pocą, śmierdzi. A nie to ja, bo ja zapomniałem, że to już miesiąc siedzę w tym szpitalu, bo wszyscy na urlopy poszli. Dobra, czyli nie pani nie śmierdzi. Kaszel, gorączka i proszę panią, na samym końcu, po 2 tygodniach, pani wychodzi dziób.
Co?
Tak, to jest epidemia zwana dziób-dziubem.
Co mi pan teraz myśla?
Dziób-dziubem. Proszę panią, proszę, gdzie Skittles? Skittles! Jak potrzebuję go, to go nigdy nie ma. Skittlesa nie ma. Dobra, ci się tutaj muzeum zrobili se.
Co? Gdzie pan jest? Tu.
A ten przyszedł, no teraz, ty, szwagier przyszedł. Szwagier, ja ci mówiłem. No, ja ci mówiłem, na kawę to później pójdziemy, dobra. Grażyny nie ma, Skittles gdzieś se polazł jak zwykle.
No halo, proszę pana.
A co pani tu robi? Przepraszam.
No pan mnie leczy, już ja mam pingwina, czy coś tam.
A, dziób-dziuba. Pani ma ten ciężki przypadek dziób-dziuba. To zapraszam do drugiego gabinetu, dobrze? Nie! Nie, to ja już wiem, to nie pomyliło mi się, bo to chcieliśmy pani operować kolano, to nie pomyłka. Proszę panią, proszę, zapraszam.
Co?
No bo mi się pomyliło tam, zapraszam do... O, znowu mi się coś prześwietla tutaj, dobra. No nie, proszę mi stąd wyjść. No, doktorze, to jest doktor w ogóle? Pierwszy raz widzę. To jest... Jakoś zatrudniłem? Nie. Dobra, ja sobie łyknę wody.
Też mogę?
Co?
Też mogę?
No bierz pani tą wodę, dobra. Ja tam później rachunek wystawię, gramy, dobra. I proszę panią, tu proszę sobie, tu proszę sobie się położyć, czy coś tam, nie wiem. Może pani może. Dobra, ja tu wsiadam, wcisnę, bo nie, proszę nie podglądać, bo tu mam hasło. Doktor zwariowany. No nie, no Grażyna mi hasło zmieniła, no. O, dobra, proszę panią, no będę musiał troszeczkę inaczej, na ten komputer pójdę. Mam nadzieję, że tu nic nie grzebała. No, dobra, tutaj nie zmieniła hasła, ty. FIFA grała? No przecież ona w pracy jest, ona se FIFA. Nie! Grażyna i Skittles wylatują, normalnie wylatują z roboty, jak dzisiaj zwalniam, proszę panią. A pani co, jak siedzi w ogóle?
No proszę pana, miałam tutaj usiąść, tak? Niech pan mnie w końcu zbada.
Pani od Skittlesa?
Podobno mam... Nie.
Skittles?
Ja podobno...
Ty znasz tą panią? Nie, proszę pana, ja jej nie znam. Znam. Skittles.
Proszę pana.
Kogo żeście mi tu przyprowadzili? Słucham, proszę panią.
Ja tu mam jakiegoś dziób-dziuba, no.
A, pani od dziób-dziuba, tak?
Tak.
Dziób, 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 dziób. A, czyli tutaj będzie ten przeszczep serca, tak? Dobrze pamiętam?
Nie!
Nie?
Nie!
A, dziób, dziób, ten, epidemia dziób-dziuba.
Tak!
A, dobra, to niech pani siedzi, dobra. No, no. Dobra, to ja pójdę pyknę. Nie, ten komputer nie działa, zepsuł się. Dobra, czekaj. Pani od dziób-dziuba?
Tak!
Chwilkę, ja skoczę do Grażyny, tylko się zapytam, jakie jest hasło, bo se pozmieniała tam. Dobra, nie, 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 nie. No nie ma Grażyny. Grażyna! Grażyna! Gdzie jest Grażyna? Kurczaki ty. No nie mów, że poszła do domu, ty. No jest, ty. Grażyna, jakie jest hasło do tego komputera? Czy coś ci tam napstrykała? No wiesz co, bo ja tam sprzątałam, myłam tą klawiaturę i coś mi się wcisło. No nie, no teraz będę po informatyku może dzwonił, co? Nie wiem, to wcisłam, wiesz, nie wiem, tam spację. To ja ci zespacuję zaraz. Idziesz mi po Skittlesa zebranie o 10, nie wiem, zastanowi się, ale chyba do wyrzucenia będziecie. Nie wiem, nie wiem, zastanowi się jeszcze. Dobra, no usiądę sobie, bo się zmęczyłem. A ja coś robiłem w ogóle dzisiaj? Nie, ja mam wolne chyba. A nie, ta dziób-dziuba, ty, <laughs> zapomniałem. Jak tam noworodki? No. O, jakie grzeczne dzieci, proszę bardzo, proszę. Tak, siostro, można dzwonić po rodziców, niech już biorą swoje dzieciaczki. No ja, aha, ja mam ich nazwać? No nie, no ja to jestem wspaniały ten lekarz. Ten będzie Andrzej, ten będzie Grażyna. A nie, Grażyna to damskie? Czy nie, nie, Grażyna nie. To mi się kojarzy z tą Grażyną, co mi zmieniła hasło w komputerze. Andrzej, Marian i Tomek. Dobra, wszystko jasne. Ja tylko wbiję w komputer. Proszę. Ja się, co ty mi tu wcisnęłaś? Ja nie mam czasu na dzieci. Grażyna. Nie, nie Grażyna, Grażyna 2 ty jesteś, dobra. Nieważne. Ty. Halo?
A!
Pobudka! Co pani tu robi?
No ja od dziób-dziuba!
To nie muzeum. To nie muzeum. Od zęba? Ha, pani pomyliła chyba lekarzy. To proszę iść tam do dentysty, ja się zębami nie zajmuję.
Ja od dziób-dziuba!
Skittles, znasz ją? Skittles? No nie zna.
Proszę pana!
Słucham.
Ja od dziób-dziuba jakiegoś!
I teleportowała się, była tam i tu wyfikła. Odejdź ty, wiedźmo!
Odejdź! Dobra, nie płacz. Skiter, znasz ją? Nie, proszę pana. To co pani tu robi? Proszę mi wytłumaczyć. Dlaczego pani weszła na teren szpitala bez żadnej tutaj przepustki?
Proszę pana, ja panu od początku.
Tak?
Ja przyszłam i pan zadzwonił do siebie.
Tak?
No i miał tak, no.
Ja do siebie? Proszę panią, czy pani ze mnie wariata robi?
No bo o 8 ja byłam umówiona od gramy.
Tak? Co?
Tak.
Ja? Proszę panią, to jest szpital, nie muzeum, my tu nie gramy, tylko się badamy. Wszystko jasne.
Ale od gramy. Pana przyjaciela, z którym się pokłócił.
A, dziób, dziób. No mogło pani tak od razu mówić.
Tak.
No proszę siadać. Co na to proszę siadać tam spokojnie. Doktorze, później. Ja teraz tu siedzę na komputerze. Ona mówiła, że spacja. No i masz zawiecha. Wirus. Wirus jakiś mi się... Grażyna, ja się normalnie nie wiem. Wylatujesz od razu. Dobra, Andrzej, weź nas się uspokój, bo przecież ja tu poważnych pacjentów badam. Dobra, siadaj, Andrzej. No więc wie pani co, tak, ja pani wszystko wytłumaczę. Ja dam pani pewne lekarstwo.
Mhm.
No tak to... Poczekaj, chwila, dobrze? Andrzej? Ty, Andrzej, przestań w ten monitor się patrzy, tam nic nie ma przecież, masz zawiechę jaką, Andrzej. Ty słuchaj, Andrzej, który to był kolor tego lekarstwa na ten, na... Co ona tam miała? Nogę złamaną? Czy rozwolnienie? Ty, słuchaj, ty, Maria, na rozwolnienie to jest ten niebieski, wiesz. No dobra, wszystko wiem. Więc proszę panią, no pani jest ciężki przypadek, proszę przyjść za 2 dni na wizytę, sprawdzimy ponownie, a póki co, zapraszam za mną, tutaj pani dam lekarstwo, dobrze?
Dobrze.
Proszę. Proszę panią, no. To niebieskie, tu.
Niebieskie? A niebieskie to gramy mówił, że to niedobre jest. To niebieskie.
Który gramy? Przecież nie znam żadnego... A, ten! Pani! Przyszedł do mnie gramy i mówi, że ma rozwolnienie. No to dałem mu syrop na rozwolnienie. A on do mnie przychodzi z pretensjami, że on nie miał rozwolnienia, tylko coś tam, nie wiem, głowa go bolała czy coś. No to proszę panią. A pani od kogo w ogóle?
No, gramy!
A, pani od... Dziób, dziób.
Tak.
No proszę panią, niebieski za 2 dni pani przychodzi jak nowonarodzona i no proszę panią, no wszystko w temacie, dobrze? No, to proszę wziąć ten niebieski sobie z półeczki.
Dobrze.
No.
Mam.
No. Dobra, Andrzej, wszystko dobrze.
To tyle?
Trzeba zawołać informatyka, bo te poblokowała Grażyna te komputery, ten się zepsuł.
Mogę już iść?
A pani od kogo?
No dziób, dziób.
A, dziób, dziób.
Już mogę iść?
A, może pani iść. Odprowadzę panią.
Dobrze.
Zapraszam.
Gdzie pan? Ale pan tutaj stoi przecież.
Coś się pani tam chyba zawyżka zrobiła.
Proszę panią, nie chcę pani żartów nie robić.
A, jest pan, jest pan.
No, dobra, proszę panią, ja czekam. Pyk. Dobra, to ja tu panią zapisuję. Proszę panią, chwilę poczekać, ja tu zapiszę na wizytę następną. Imię i nazwisko?
Nikola Antczak.
Nikola Jędrzyczykiewicz. Dobra, zapisałem.
Co?
Pani od kogo?
Odgramy!
Dobra. Aha, i proszę panią, ten syropik, który pani dałem, ten obok koleś, nie patrz się z tyłu pani, ten na lewo, co tam siedzi, on chyba ma jakiegoś wirusa.
Mhm.
No ta teraz przyszła Grażyna. O nie, jaki się... Do widzenia, proszę panią. Za 2 dni proszę, ja chcę z Grażyną do porozmawiania.
Dobrze.
Grażyna! No teraz przyszłaś? Czy ja mam wszystko robić za wszystkich? Gdzieś ty była? A, tam na kawie po drugiej stronie. No ale 8 godzin. No w czymś pomóc, jeszcze się pyta bezczelnie, no nie wierzę. Tak? Proszę panią, ja mam tego dosyć, chyba się zwalniam. Do widzenia.